Cześć wszystkim, z tej strony Arek. Godzina siódma rano, ja właśnie dojechałem do Grzegorza, który tu jest od wczoraj. Jesteśmy na wodzie, yy, może albo na żwirowni, która ma około czterdzieści hektarów. Trzy doby mamy do łowienia. Yy, no jest to pierwsza moja za-, jesienna zasiadka. Jest już, yy, październik, więc, yy, no ta ryba już jest, powiedzmy, w trybie takim jesiennym. Myślę, że powinna już ładnie zbierać. A czy tak będzie, to zobaczymy. Właśnie wróciłem z sondowania. Yy, Dwa miejsca już sobie wytypowałem. Jedno znajduje się około sto metrów od brzegu, na otwartej wodzie. Jest to taki blacik fajny. Yy, trzy metry, czyściuteńki. Dookoła mam tak pięć, pięć i pół metra. I o dziwo właśnie tam głębiej jest zarośnięte. A na tym blacie prawdopodobnie tam żerują sobie karpie i tak dalej. Jest w miarę czysto, więc tam pójdzie jeden zestaw. I ten zestaw, yy, no przygotuję, a czy zestaw, yy, miejsce przygotuję sobie kulkami P E G siedemdziesiąt dwa, yy, o średnicy dwadzieścia cztery milimetry. Do tego delikatnie zasypię jeszcze ziarnem, głównie ciecierzycą. I jeszcze pójdzie na to, yy, gruby pelet szesnasto milimetrowy, też właśnie Pega. Więc to jest ta pierwsza miejscówka. Druga miejscówka, którą znalazłem, to jest, yy, gdzieś jakieś dwieście metrów stąd, przy samym brzegu. Jest taki mocny spad do czterech metrów i tam już później delikatnie się wypłyca. Tam też tak, yy, jest bardzo czysto. Na dnie kamienie, bo tutaj jest ta właśnie żwirownia, a tam jakoś leżą bardzo duże kamyki. Więc, yy, no myślę, że też fajna miejscówka, sprawdzimy ją. I tam zasypię, yy, miejsce G L M-em i też tak samo dwadzieścia cztery milimetry. Yy, do tego tak samo jeszcze trochę ciecierzycy sypnę i może właśnie coś właśnie się uda stąd wyjąć. Co do przyponów, to nie chcę was zanudzać, ponieważ stosuję bardzo proste przypony. No nie ma prostszego po prostu. Zwykły węzeł bez węzła, ciut dłuższy włos, haczyk czwórka, karprasa, przyponik taki z dwadzieścia pięć centymetrów, sztywny.
I tyle. Nie ma żadnej finezji tutaj po prostu. Bardzo proste, bardzo efektywna y, przypon. To tyle do przyponu. Myślę, że więcej nie trzeba o tym mówić. Co jeszcze przygotowałem sobie, to yy, P V-ki na każdy zestaw, żeby się jednak upewnić, że jak spuszczamy, że po prostu wyląduje to czysto na dnie i się nie zahaczy o jakieś tam ziele, nie? W tym przypadku drobny pelet sześć milimetrów, tutaj mamy ten nowy Z Blend i pomieszany z mikroblendem malutkim, takim dwumilimetrowym. Wszystko tak bardziej na owocowo. No i zobaczymy, czy to się sprawdzi. Trzymajcie kciuki. Pierwsza doba minęła. Nieprzespana noc dla mnie i dla Grzegorza. Efekty Wam zaraz pokażemy.
Ale może taka piętnacha znowu. Jak widzieliście przed chwilą, yy, hol był emocjonujący. Duża ryba była na haku. dziewiętnaście czterysta. Jest, można powiedzieć, ten upragniony jesienny konik, jak to się mówi. Proszę bardzo. Piękny karp. Pojedyn-, pojedyncza kulka dwadzieścia cztery milimetry. P E G siedemdziesiąt dwa robi robotę.
Zasiadka dobiegła końca. Ostatniej nocy złowiliśmy parę karpi. Trzymamy jeszcze w worku, które Wam chcemy pokazać, które są ciut większe. Były też y, mniejsze karpiki, które od razu wypuściliśmy, żeby je no, nie męczyć w tych workach i przytrzymywać do rana. Wszystkie miejscówki, które sobie tutaj wytypowaliśmy z Grześkiem, można powiedzieć, zagrały. Był to niesamowity wyjazd. Dużo, bardzo dużo ryb padło. Największy dziewiętnaście czterysta. No i kuleczki na P E G siedemdziesiąt dwa dały nam największe ryby. G L M też ładnie zapracował. No i Grzesiu już standardowo jeszcze na swojego fruta tutaj ładnie połowił. Teraz pokażemy Wam te ostatnie rybki i żegnamy się z Wami. Pozdrawiam.
Ostatnia ryba zasiadki. Żegnamy się z wami i do następnego.